Witajcie na moim kanale. Dziś przygotowałam dla Was coś wyjątkowego, przepis na najlepszy sernik, jaki kiedykolwiek jadłam. Jest puszysty, kremowy i po prostu rozpływa się w ustach. Idealny na każdą okazję. Zobaczcie, jak łatwo można go przygotować w domowych warunkach. Nie zapomnijcie o subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych smacznych przepisów. Zaczynamy! Aby przygotować sernik, potrzebujesz sześć jajek. Oddziel białka od żółtek. Z białek ubij na sztywno pianę. W trakcie ubijania możesz dodać szczyptę soli. Pianę możesz ubić na początku bądź na końcu, kiedy już będziesz mieć gotową masę serową. Aby przygotować sernik, najlepiej użyj składników o temperaturze pokojowej. Do dwustu gramów miękkiego masła dodaj półtorej szklanki cukru pudru i dokładnie utrzyj. Dodaj sześć żółtek. Kilogram sera może być z wiaderka, może być zmielony przez Ciebie. Zmniejsz obroty miksera i dodawaj kolejno dwieście mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej, opakowanie cukru z wanilią oraz cztery pięć łyżek mąki ziemniaczanej. Wymieszaj wszystkie składniki dokładnie. Na koniec masę serową wymieszaj dokładnie i bardzo delikatnie z wcześniej przygotowaną pianą z białek. Wysmaruj tortownicę o średnicy co najmniej dwadzieścia sześć centymetrów masłem. Na dno możesz położyć papier do pieczenia, a następnie wylej masę serową. Sernik piecz w temperaturze sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu stopni przez około godzinę, godzinę dwadzieścia, w zależności od piekarnika, góra i dół. Ostatnie dziesięć minut możesz piec sam dół. Następnie, kiedy będzie już upieczony, studź bardzo powoli, czyli najpierw wyłącz piekarnik, później delikatnie otwieraj drzwiczki i na koniec studź w temperaturze pokojowej. Ciasto jest tak pyszne, że nie mogliśmy się doczekać i wyciągłam je jeszcze nie do końca ostudzone z piekarnika. Sernik taki możesz podawać na kruchym cieście, z polewą czekoladową. Dajcie znać w komentarzach, jaki sernik wy lubicie.